Witam Państwa, nazywam się Nikita Łoginow, jestem prawnikiem i doradcą obywatelskim Stowarzyszenia OVUM. Dzisiaj w ramach cyklu MaszPrawo chciałem Państwu przybliżyć testament zwykły pisemny. Żeby uregulować swoje sprawy spadkowe, nie potrzeba tak naprawdę nic więcej niż kartka i coś do pisania. Do sporządzenia ważnego, w pełni funkcjonalnego testamentu pisemnego, zwanego w doktrynie holograficznym, na gruncie polskiego prawa wystarczy bardzo, bardzo niewiele. Trzeba napisać go własnoręcznie, podpisać się pod tym tekstem, a najlepiej również opatrzyć go datą sporządzenia. Wymóg tej własnoręczności wynika z artykułu 949 Kodeksu Cywilnego. Oznacza to tyle, że testament powinien być naprawdę napisany własnym pismem. Nie powinien być napisany na maszynie, nie powinien być napisany drukiem komputerowym, ani z niczyją tak naprawdę inną pomocą. Wymóg podpisu również wynika z tego przepisu, przy czym może się tutaj pojawić pytanie, jak się podpisać? Najlepiej tak, jak podpisujemy się wszędzie tam, gdzie są ważne dokumenty, żeby można było na przykład nasz podpis porównać. Brak daty nie pociąga sobą nieważności testamentu, ale mimo wszystko lepiej to zachować, żeby była na miejscu. Pomaga to przy ustaleniach, na przykład czy został sporządzony w właściwej dacie, kiedy mieliśmy pełną świadomość, kiedy może następowały jakieś choroby, albo dla pogodzenia są kilku testamentów. W przypadku istnienia kilku testamentów bierzemy pod uwagę wszystkie, staramy się ze sobą pogodzić, przy czym nie ma tutaj znaczenia sposób, w jaki testament został napisany. Czy był notarialny, czy był ustny, czy był pisemny, mają takie same znaczenie, ale najważniejsze są najpóźniejsze, stąd waga tej daty. Sama treść testamentu nie ma żadnych z góry narzuconych wymogów, ale jesteśmy w stanie odczytać, o co w testamencie chodziło, jakie informacje spadkodawca chciał przekazać i komu majątek chciał przekazać. O tyle testament jest dobry. Dokładnie musi nawet wprost nazwany testamentem, w sensie prawa nim być. O ile jest własnoręcznie napisany, podpisany i możemy wszystkie właśnie te najważniejsze informacje wyczytać, można sporządzić go w sposób dowolny, można rozporządzić w sposób dowolny między osoby, które chcemy. Nie ma tutaj żadnego grona osób, do których musimy się konkretnie odnieść. Jeżeli chcemy, może przysłowiowo zapisać testament na kogokolwiek. Jeżeli chodzi o kwestie związane z elementami, które mogą pojawić się w testamencie, troszeczkę bardziej wyszukanymi, na przykład poleceniem, zapisem, wydziedziczeniem. To są instytucje szczególne. Wypadałoby przed ich zastosowaniem określić, co konkretnie chcemy zrobić i najlepiej skonsultować się na przykład z prawnikiem lub doradcą w punkcie bezpłatnej pomocy prawnej albo poradnictwa obywatelskiego. Dla bezpieczeństwa i pewności, że nasz testament zostanie wykonany, najlepiej zadbać, żeby nasi spadkobiercy mieli do niego mimo wszystko dostęp. Jeżeli napisaliśmy go własnoręcznie i leży u nas gdzieś w domu, to nie jest najpewniejsza rzecz, którą mogą inni znaleźć. Najlepiej zrobić kilka egzemplarzy własnoręcznych tego testamentu i rozdać go na przykład między osoby, które w tym testamencie są wymienione.
I najlepiej nie bawić się w kserokopie, ich znaczenie może być trochę wątpliwe w toku postępowania. W razie chęci zmiany tych postanowień nie musimy ich zbierać i niszczyć, te testamenty mogą zostać u osób, którym były przekazane, bo możemy po prostu napisać nowy i jego postanowienia zastępują te starsze. Znowu można po prostu w tym testamencie napisać, że anulujemy wszystkie poprzednie i mieć problem z głowy, że nie pamiętamy konkretnie, co tam napisaliśmy. Żeby testament został wykonany, musi być otwarty przed sądem lub notariuszem i tak naprawdę to jest koniec całej zabawy. To już zwykle nie jest nasze zmartwienie, że to jest nasz testament i jak mam nadzieję Państwo się dowiedzieli, nie jest to w żadnym wypadku trudne ani skomplikowane. Mimo wszystko wiele osób nie pisze testamentów, mimo braku często w tym zakresie przeszkód, a wypadki, nieszczęścia potrafią po ludziach się przetoczyć i zostawić ich w sytuacji, kiedy nie są w stanie legalnie sporządzić ważnego testamentu. Lepiej nie odwlekać takiej kwestii, jeżeli mamy jakiś pomysł, zapiszmy go w tym dokumencie, ponieważ dziedziczenie ustawowe, mimo tego, że jest i zawsze jest dostępną opcją, nie zawsze może się spodobać nam lub naszym spadkobiercom. Dziękuję Państwu za uwagę, zapraszam do subskrypcji kanału i przejrzenia pozostałych filmów z cyklu. Miłego dnia.